Cześć, tu Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was w eleganckim stroju, ponieważ akcja powieści rozgrywa się w Londynie, w prestiżowej szkole artystycznej, gdzie chodzą dzieci dobrze sytuowanych rodzin, dlatego też starałam się dopasować. Napisana przez cztery poczytne autorki kryminałów i która obecnie jest na listach bestsellerów. Myślę, że już wiecie, o jakiej powieści mowa, czyli Dublerka. Napisana przez Sophie Hannah, B A Paris, Holly Brown i Clare Mackintosh. Dublerka to powieść stworzona przez cztery autorki i wydawałoby się, że nie wyjdzie z tego nic dobrego. I powiem Wam sama, sięgając po tą powieść, to miałam pewną dozę taką niepewności i przeczucie, że chyba to nie będzie nic, nic ciekawego i nie będzie to spójne, ponieważ najczęściej jak się czyta książkę, którą pisało wielu autorów, to niestety pojawiają się no, te różnice w stylu, brak takiej spójności w czytaniu i, i gdzieś tam w akcji, w całej historii. Natomiast powiem Wam, że tutaj tym czterem autorkom udało się stworzyć naprawdę według mnie bardzo dobrą powieść. Coś w stylu Wielkich Kłamstewek, Liane Moriarty, i, a niektórym może przypominać to serial Gra o wszystko. E, gotowe na wszystko, przepraszam, Gra o wszystko. Gotowe na wszystko. Natomiast dla mnie to bardzo y, i styl gdzieś tam, i, i cała historia, y, to, że właśnie gdzieś tam mamy matki, mamy dzieci, szkołę, to bardzo gdzieś tam przypominało ten styl Wielkich Kłamstewek. Szczególnie, że tutaj też jest wątek tajemnic każdej z bohaterek i to, żeby gdzieś tam udało się im rozwiązać wspólne śledztwo i zniwelować zagrożenie, muszą te swoje tajemnice ujawniać. Czy się na to zdecydują, to już musicie się sami przekonać, sięgając po książkę. Teraz o czym pokrótce jest Dublerka? Dublerka rozpoczyna się z początkiem roku szkolnego, kiedy to cztery dziewczyny, które się ze sobą przyjaźnią, cztery nastolatki oraz ich matki, Rozpoczynają ostatni rok w prestiżowej angielskiej szkole aktorskiej. Na tle uczniów one się bardzo wyróżniają, jednocześnie przyjaźnią się, ale też bardzo rywalizują. I przez to w zeszłym roku był epizod, gdzie jedna z dziewczyn dokuczała drugiej, aż doszło do bójki, natomiast udało się, żeby ta dziewczyna nie była wydalona ze szkoły. Niby wszystko zostały ze sobą pogodzone, znowu się trzymają razem we cztery, ale do paczki dołącza piąta dziewczyna. Nie jest to wybór tych dziewczyn, jest to narzucone przez dyrektora szkoły, że mają zaopiekować się piątą nową dziewczyną. Cztery nastolatki, które tworzą gdzieś tam taką paczkę, cztery matki, które ze względu na te swoje dzieci niby się przyjaźnią, ale wyczuwają w tej piątej jakieś zagrożenie i nie do końca sym- sympatię, tak, do tej ostatniej. Gdzieś tam podskórnie wyczuwają zagrożenie i łączą swoje siły, żeby przeprowadzić prywatne śledztwo, czyli co to jest za dziewczyna i skąd się pojawiają sytuacje i wątki według tych matek niebezpieczne. Otóż na przykład znajdywana jest jakaś urwana ręka baletnicy w szafce jednej z dziewczyn, tu niby jest jakiś wypadek, że jakaś dziewczyna potyka się i spada ze schodów i tego typu. Przeprowadzają to śledztwo, ale w trakcie tego śledztwa muszą niestety ujawnić swoje prywatne sekrety. I tutaj powiem Wam, jest taki clue tej powieści, czyli czy rzeczywiście zło pochodzi z zewnątrz, czy właśnie jest gdzieś tutaj wewnątrz, w tej grupie tych czterech matek i tych czterech nastolatek. Każda z bohaterek ma swoją własną tajemnicę, każda ma właśnie swoje małe i większe grzeszki. I co się stanie, jak zaczną one po kolei się ujawniać i jaką to stworzy całość. Przez to powiem Wam, że tak w trakcie powieści poznajemy z każdym rozdziałem kolejne tajemnice i każdy rozdział kończy się dosłownie tak jak, wiecie, odcinek serialu, że jest taki jakiś kluczowy moment, że czytelnik jest zmuszony do tego, żeby zaraz zacząć czytać kolejny rozdział i tak kolejny, kolejny i tym sposobem ja tą dublerkę przeczytałam na raz, bo nie mogłam się oderwać, no bo rozdział się kończył tak, że mówię, nie no, muszę zobaczyć, co będzie w kolejnym i tak każdy następny, aż do zakończenia. Więc tutaj ta książka ma właśnie przez tą taką konstrukcję, taki magnetyzm, takie przyciągnięcie czytelnika do tego, żeby chciał jakby sięgać i czytać kolejny rozdział, tak? Rozdział za rozdziałem i dosłownie czyta się tą książkę na raz. Takie pytania dla Was to, jak myślicie, jak zakończy się to prywatne śledztwo? Ile tajemnic zostanie ujawnionych? Czy wszystkie jakby wyjdą na powierzchnię? Czy matki i ich córki dalej będą się przyjaźnić, czy też każda i tak na końcu będzie prowadzić swoją własną grę i będą dalej ze sobą rywalizować? Jak dla mnie, powiem Wam, zakończenie trochę mnie zawiodło, ale jest to moje subiektywne odczucie, nie będę Wam zdradzać też tego oczywiście zakończenia, nie będę spoilerować. Tutaj zachęcam Was do lektury i do własnej oceny. I jestem bardzo ciekawa, jakie będą Wasze opinie. Czy też z jednej strony was, Wam bardzo się spodoba ta książka, ale z drugiej strony będziecie coś czuli, że no trochę jest to bardzo podobne do tych właśnie wielkich kłamstewek, trochę to zakończenie nie do końca, że taki trochę niedosyt u czytelnika, czy też będziecie po prostu zachwyceni, albo w ogóle Wam się nie spodoba. Jestem bardzo ciekawa również Waszych opinii, ale gorąco Was zachęcam do przeczytania, bo naprawdę warto i książka naprawdę no, wciąga czytelnika od pierwszej strony. To tyle na dzisiaj. Miłej lektury Wam życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia.